Bardzo się cieszę, że tak znakomici goście, tak znakomici dziennikarze przyjechali dzisiaj do Mielca rozmawiać o bardzo ważnej sprawie. Bardzo serdecznie chciałem przywitać Piotra Nisztora, dziennikarza Rzeczpospolitej. Bardzo serdecznie witam. Piotr Nisztor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie Krzysztofa Galimskiego, dziennikarza śledczego Telewizji Polskiej, prawnika Telewizji Polskiej. Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dziesiątego kwietnia wydarzyła się niezwykła tragedia dla całej Polski. W katastrofie pod Smoleńskiem w drodze na uroczystości do Katynia wydarzyła się katastrofa, w której zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym prezydent profesor Lech Kaczyński z małżonką. Jak była to niepowetowana strata, myślę, że dzisiaj też możemy obserwować. Nasi znakomici goście są autorami pierwszej książki na temat katastrofy smoleńskiej. Książka nosi tytuł, myślę, że prowokujący, ale dlaczego, zaraz o tym autorzy będą opowiadać. Kto naprawdę ich zabił, cała prawda o katastrofie smoleńskiej. Ja naprawdę się bardzo cieszę, że, na, że jesteśmy dzisiaj, spotykamy się w Mielcu, bo to jest trzecie spotkanie promocyjne tej książki, trzecie spotkanie związane z tym tematem naszych znakomitych autorów. Myślę, że warto to naprawdę docenić. Chciałbym oddać głos i poprosić o przedstawienie tego, co jest w tej książce, a myślę, że tak jak ja się z nią zapoznawałem, to jest nie tylko zbiór i analiza tej wiedzy, którą mamy dzisiaj, ale i analiza dokumentów prokuratury i analiza dokumentacji, która jeszcze dzisiaj prokuraturze nie jest dostępna. Więc jest to zupełnie innowacyjna i niezwykle ważna, niezwykle ważna książka. Także oddaję głos znakomitym autorom i myślę, że poprowadzimy nasze spotkanie w ten sposób, że autorzy przedstawią i tematykę, i swoją wiedzę na ten temat, i to, co zawiera książka. Następnie będzie czas, żeby zadać pytania samym autorom. Bardzo proszę.
No to trzeba to podnieść troszeczkę.
No właśnie, trzeba tutaj, dlatego mam nadzieję będę mówił.
A to jak pan siedzi, to trochę
Witam serdecznie, bardzo mi miło, że zostałem zaproszony do tak zacnego grona. Bardzo dziękuję Krzysiowi za taką możliwość, bo uważam, że miejsce, w którym właśnie coś tu się
już pan poprawi.
być może o.
Miejsce, z którego pochodziła jedna z ofiar katastrofy, to jest miejsce, które trzeba odwiedzić i gdzie naprawdę należy na ten temat podyskutować. Może zacznę od tego, dlaczego napisaliśmy tą książkę. Może nie będzie to zbyt odkrywcze, ponieważ książka na temat największej w historii Polski katastrofy dla mnie, jako dla dziennikarza śledczego Rzeczpospolitej, no była jakby swego rodzaju obowiązkiem, wręcz no, bardzo ambitnym zadaniem, które powinno być wykonane przeze mnie. Długo zastanawialiśmy się, jak powinniśmy podejść do tego tematu, ponieważ temat jest bardzo trudnym tematem nie tylko z powodu wielkości tej tragedii, ale także z powodu pewnego rodzaju politycznych konfliktów, które niestety wywiązały się zaraz po całej katastrofie. W związku z tym ujęcie przez nas tematu zostało zrobione bardzo konkretnie i wszystkie rzeczy, które zostały opisane w tej książce, znajdują potwierdzenie w konkretnych dokumentach. To znaczy w tej książce nie ma żadnych spekulacji. Żadnych spekulacji, wszystko jest oparte na konkretnych dowodach, zeznaniach i dokumentach. Jedyna rzecz, która została tu umieszczona, a która być może mogłaby być określona jako spekulacja, to jest hipoteza, jedna z kilku hipotez, którą przedstawiałem w tej książce, czyli hipoteza zamachu. Ze względu na to, że nie ma żadnych dowodów w śledztwie, dotychczas nie ma nawet poszlak, które wskazywałyby, że był to zamach, więc siłą rzeczy musiała być to swego rodzaju spekulacja, więc my się oparliśmy na teorii i na pewnych możliwościach, które mogły doprowadzić do tego, że za tą katastrofą mogły stać osoby, czy też pewne świadome działania. Ale do tego myślę, że ten temat możemy rozwinąć sobie później. Dlaczego taki tytuł, kto naprawdę ich zabił? Otóż ze względu na to, że mówię, nie ma żadnych dowodów na to, że był to zamach, a mimo to do tej katastrofy doprowadziły pewne błędne, bardzo mocno kontrowersyjne decyzje ludzi, którzy zasiadają na najwyższych urzędach dzisiaj. W związku z tym każda z osób, która podjęła błędną decyzję, niekompetentną decyzję w związku z tym lotem i, i, i który, które ostatecznie doprowadziły do tej katastrofy, no powinna odpowiadać za to i powinna zostać odpowiednio rozliczona. Tak więc ten tytuł wskazuje na, zresztą myślę, że po przeczytaniu tej książki każdy z Państwa będzie mógł wyciągnąć swoje wnioski i stwierdzić, kto na podstawie tego materiału, do którego udało nam się dotrzeć, nie tylko materiału, który znajduje się w prokuraturze, ale także innego materiału, do którego też mieliśmy wgląd, czy udało nam się zdobyć. Więc myślę, że każdy będzie mógł wyciągnąć wnioski, aczkolwiek według nas po prostu zawinili ludzie, którzy podjęli błędne decyzje. Urzędnicy państwowi, żołnierze trzydziestego szóstego Pułku, no wszyscy ci, którzy brali udział w podejmowaniu decyzji na temat tego wylotu.
Może jeszcze warto powiedzieć o jednej rzeczy. W tej książce po raz pierwszy publikujemy zdjęcia, zdjęcia przedmiotów, które znaleziono na miejscu katastrofy. Zresztą bodajże dwa tygodnie temu ukazał się artykuł w Super Expressie, między innymi o naszej książce, w którym te zdjęcia, część tych zdjęć była opublikowana. My jesteśmy w posiadaniu ponad dwustu, około dwustu pięćdziesięciu takich zdjęć, które obrazują właśnie ogrom tej tragedii. To są poszarpane mundury, rzeczy ofiar nadpalone, nadpalone dokumenty, które no jednak wskazują na to, jak wielka była to tragedia. My zdecydowaliśmy się tylko dać kilka zdjęć w tej książce, wydrukować kilka zdjęć. Część niestety, no, ze względu na to, że no, doszliśmy do wniosku, że nie powinny się znaleźć w naszej publikacji, no nie zostały opublikowane, także myślę, że te kilka zdjęć, między innymi poszarpany mundur admirała Karwety, który jest najbardziej takim obrazującym całą tragedię, bardzo potężnie, no został tutaj umieszczony. Zresztą oprócz tego między innymi dość wymowny różaniec, która jedna, który, który jedna z ofiar otrzymała od papieża. Także myślę, że to są rzeczy, które wskazują na to, jak wielka to była tragedia. I myślę, że to tak tytułem wstępu z mojej strony na tyle. Oddam głos mojemu koledze, współautorowi Krzysztofowi Galimskiemu.
Jeżeli chodzi o formę tej książki, ona się właściwie składa z trzech części. W pierwszej przedstawiamy wszystkie możliwe hipotezy dotyczące tego, jak doszło do katastrofy, czyli poczynając od możliwych błędów przy organizacji lotu, błędów wieży, po właśnie teorię zamachu. W drugiej części pokazujemy, jak była organizowana wizyta prezydenta Lecha Kaczyńskiego do Smoleńska, do Katynia. W trzeciej pokazujemy, jak wyglądał, jak wygląda w tej chwili śledztwo dotyczące katastrofy. Zarówno śledztwo prowadzone w Polsce, jak i śledztwo prowadzone w Rosji. Jakie zostały tutaj popełnione błędy, zaniechania i jak to wpływa na to, ile będziemy mieli i mamy wiedzy o katastrofie smoleńskiej. Już w tej chwili możemy powiedzieć, że prawdopodobnie nigdy nie będziemy wiedzieli ze stuprocentową pewnością, dlaczego dziesiątego kwietnia polski Tupolew rozbił się w lesie pod Smoleńskiem. Nigdy ze stuprocentową procesową pewnością nie będziemy w stanie udowodnić, że nie było chociażby awarii, że nie było chociażby sabotażu, że był albo nie było zamachu, ponieważ te dowody nie zostały zebrane, te dowody zostały zaprzepaszczone, teren miejsca katastrofy, jak pewnie Państwo doskonale wiedzą, nie został odpowiednio zabezpieczony.
Żeby zilustrować to, jest u nas również podany przykład katastrofy w Lockerbie, gdzie o tym, jaka była prawdziwa przyczyna, że był to wybuch bomby na pokładzie, zadecydował mały skrawek metalu wielkości jeden i pół na pół centymetra, który był fragmentem detonatora. Został on znaleziony po kilku tygodniach dokładnego przeszukiwania terenu katastrofy samolotu, gdzie wówczas w tym przeszukiwaniu brało udział ponad tysiąc osób. Dziś, jak wiemy, w Smoleńsku cały czas są znajdowane, rozrzucone przypadkowo fragmenty samolotu, fragmenty rzeczy należące do ofiar, czasami nawet urządzenia pokładowe. W związku z tym jakiekolwiek ustalenia śledztwa, czy to rosyjskiego M A K-u, czy to polskiej komisji Millera, czy prokuratury rosyjskiej czy polskiej, będą miały charakter co najwyżej przybliżony, będą pewnym założeniem, będą tym, co na podstawie dostępnych dowodów mogą stwierdzić. Siłą rzeczy tak też jest u nas w książce. Niektórych teorii nie mogliśmy ani potwierdzić, ani zaprzeczyć. Ym, możemy co najwyżej tutaj pokazać, jakie w tej chwili dokumenty, jakie fakty przemawiają za tym czy innym wydarzeniem, za tą czy inną wersją wypadku. Śledztwo prokuratury jest niestety tutaj chyba najbardziej kontrowersyjną częścią tej książki. Pokazujemy tutaj między innymi wszelkiego rodzaju zaniedbania, jakie nasi śledczy poczynili. Tak, myślę, że najbardziej tutaj bulwersującym przykładem jest to, że kilkakrotnie do naszych organów państwowych zgłaszali się Rosjanie, którzy mówili, że mają wiedzę na temat tejże katastrofy, natomiast boją się zeznawać przed organami śledczymi rosyjskimi. Proszą o możliwość rozmowy z polską prokuraturą, z polskimi służbami i proszą o azyl. Oczywiście część tych ludzi mogła być, no nie, mogli chcieć rozpocząć po prostu lepsze życie w Polsce. Część tych ludzi może być zwyczajnie osobami, którymi się coś wydawało, że wiedzą. Ale to jest kwestia naszej prokuratury i naszych służb, żeby to sprawdzili. Szczególnie przy tego typu katastrofie. Szczególnie przy katastrofie, gdzie ginie prezydent, gdzie giną posłowie, gdzie ginie ostatni prezydent R P na uchodźstwie. I co się dzieje z takimi pismami, z takimi zawiadomieniami? Otóż nasza prokuratura formułuje do Rosjan wniosek o tak zwaną pomoc prawną, gdzie prosi Rosjan o przesłuchanie tego człowieka. Podają mu imię, nazwisko i adres.
No takich błędów aż tak rażących na szczęście może nie ma aż tak dużo, ale, ale kilka takich przypadków, kilka takich przypadków niestety, niestety było. Druga część dotyczy organizacji wizyty prezydenta, tego jak wyglądały tutaj stosunki pomiędzy Kancelarią Prezydenta, rządem i rządem Federacji Rosyjskiej. Jak wiemy, ostatecznie były dwie wizyty. Wizyta premiera Tuska siódmego kwietnia i wizyta prezydenta, która nie doszła do skutku, oczywiście dziesiątego. To, co jest najbardziej uderzające, to jest to, że nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale jeszcze w maju, przepraszam, jeszcze w, na przełomie lutego i marca rosyjska ambasada twierdziła, że ona że nic nie wiedzą o planowanej wizycie pana prezydenta. Według dokumentów to się potwierdza. Rząd nie akredytował i nie powiadomił Rosjan aż do, aż do prawie że połowy marca o tym, że taka wizyta ma mieć miejsce. Co z tego wynika? Wizyta była organizowana później przez polskich urzędników w tempie bardzo, bardzo szybkim. Na ura, byle tylko wyrobić się do tego terminu. Pozwolenie na przelot nad terytorium Federacji Rosyjskiej, lądowanie, doszła do trzydziestego szóstego Specjalnego Pułku Lotnictwa Transportowego na niecałe dwadzieścia cztery godziny przed wylotem. Do końca nie było wiadomo, czy uda się w ogóle tą wizytę przeprowadzić.
Może, może warto jeszcze jedno uzupełnienie, jeśli chodzi o przygotowanie całej wizyty. To znaczy, jeśli chodzi o pewne uderzające fakty, to dla mnie osobiście, zresztą przeanalizowaliśmy to bardzo poważnie, okazuje się, że wizyta premiera Donalda Tuska siódmego kwietnia była zorganizowana praktycznie tak samo jak wizyta dziesiątego kwietnia. Gdyby siódmego kwietnia samolot z Donaldem Tuskiem i z urzędnikami państwowymi spadł, również prawdopodobnie stawiano by podobne zarzuty, które mam nadzieję niedługo prokuratura postawi tym, którzy odpowiadali za organizację wizyty prezydenta. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że z dokumentów, które obrazują przygotowanie obydwu lotów, wynika jednoznacznie, że zarówno lot premiera, jak i lot prezydenta był lotem, który trzydziesty szósty Pułk określił, może inaczej, który, którym trzydziesty szósty Pułk zezwolił Na lądowanie na lotnisku Siewiernej w Smoleńsku, które w oznaczeniu międzynarodowym w ogóle nie istniało. To znaczy to było lotnisko, które oficjalnie nie istniało i które w dokumentach oficjalnych zostało określone jako cztery zet. To w tak zwanej nomenklaturze lotniczej oznacza teren przygodny, czyli po prostu trzydziesty szósty pułk pozwolił, aby prezydent i premier lądowali na polu, na łące, w miejscu, no, które generalnie nie jest przystosowane w żaden sposób do lądowania samolotów, czy wręcz nawet ratowniczych samolotów, ponieważ lot, który miał miejsce zarówno dziesiątego, jak i siódmego kwietnia, był lotem, który miał charakter wojskowy. Wszystkie inne tezy dotyczące tego, że ten lot miał charakter cywilny, no są po prostu mataczeniem i pokazywaniem pewnych nieprawdziwych faktów. Z dokumentów, które znajdują się w śledztwie, jednoznacznie wynika, że zarówno lot premiera, jak i lot prezydenta był lotem o charakterze wojskowym. A to oznacza, że procedura tego lotu była procedurą wojskową. Jakie to ma konsekwencje? Bo może warto o tym powiedzieć. Konsekwencje są bardzo duże. To znaczy określenie, jaki charakter miał lot, jest fundamentem do rozpoczęcia jakiegokolwiek śledztwa dotyczącego katastrofy. W przypadku, gdy lot ma charakter cywilny, wówczas winę ponoszą piloci, ponieważ zgodnie z prawem międzynarodowym lotniczym w momencie, kiedy zaistniały takie, takie sytuacje jak w Smoleńsku, ten samolot powinien nigdy nie wylecieć. To znaczy oczywiście on nigdy nie powinien wylecieć także i w sytuacji, kiedy był to lot wojskowy, no ale ktoś podjął takie decyzje. Jednak jeśli chodzi o, o sprawy związane z lotem cywilnym, jest to wszystko bardzo dokładnie określone w przepisach międzynarodowych lotniczych. I wówczas całą winę za ewentualną katastrofę, wszystko jedno z jakiego powodu ponoszą piloci. W przypadku jednak, tak jak dokładnie było dziesiątego kwietnia, był to lot wojskowy, więc procedura była wojskowa. Procedura wojskowa polega na tym, że w ostatnim momencie, czyli w momencie lądowania, kontrolerzy z wieży, w tym wypadku kontrolerzy wieży, z wieży lotniska Siewiernej w Smoleńsku, powinni, jakby mówiąc to w sposób taki dość jasny, no wydać rozkaz do lądowania i, a bądź też podać komendę, żeby nie lądować. Wówczas piloci powinni się do tego e, zastosować. I w tym przypadku taka komenda nie padła. Nie padła komenda, że piloci mają nie lądować. Wręcz przeciwnie, padła komenda, że mogą lądować. Mało tego, w momencie, kiedy znajdowali się już e, poza lotniskiem, czy nawet nie na ścieżce pasa, padła komenda jednoznaczna od kontrolerów, że wszystko jest w porządku i że ten samolot może lądować. No to były sekundy przed tym, jak ten samolot uderzył i zahaczył jednym ze skrzydeł w brzozę. Także w tym przypadku, no cóż, no co do hipotez, to zaraz do tego przejdę. Jednak tutaj ewidentnie przy procedurze wojskowej no winę główną za, za tą katastrofę ponoszą kontrolerzy wieży w Smoleńsku. I tak zresztą wynika tutaj z naszej książki. Tylko że problemem ewentualnym, i tu już myślę, że Przejdziemy do sprawy dość istotnej, czyli stosunków polsko-rosyjskich. Dużym problemem będzie postawienie zarzutów kontrolerom, rosyjskim kontrolerom. To są wysocy rangą oficerowie, którzy, no cóż, no Rosjanie jednak będą ich bronić i tutaj w przypadku ewentualnej pomocy prawnej w tej sprawie, no sądzę, że nie możemy liczyć na, na wielką pomoc. To jest pierwsza rzecz. Druga bardzo istotna sprawa to jest pewne zdarzenie, które miało miejsce dokładnie kilka godzin po katastrofie, które bezpośrednio wiąże się z tą sprawą. To jest kwestia rozmowy, jaką Donald Tusk odbył razem z premierem Putinem w namiocie, który został rozwinięty zaraz na miejscu katastrofy. To była rozmowa, która trwała około półtorej godziny. To była rozmowa, która toczyła się w cztery oczy. Nie uczestniczył w tej rozmowie żaden tłumacz. Oficjalnie nie wiadomo, na jaki temat rozmawiano. Zresztą Jerzy Polaczek, były minister transportu, próbował dopytywać się premiera, czego dotyczyła ta rozmowa. Oficjalnie nie wiemy, czego dotyczyła ta rozmowa. Jednak można przypuszczać, że w momencie, kiedy dwóch szefów rządu rozmawia na zgliszczach, na de facto w miejscu, gdzie jeszcze znajdują się ludzkie, ludzkie szczątki, no cóż, no ta rozmowa, podejrzewam, była bardzo trudna i można podejrzewać, że to tam zapadły najważniejsze decyzje, które dzisiaj są konsekwencją, które może wszystkie zdarzenia, które dzisiaj się dzieją, są tylko konsekwencją tych decyzji, które zapadły właśnie dziesiątego kwietnia wieczorem w namiocie przy lotnisku Siewiernym w Smoleńsku. Tak więc tam prawdopodobnie doszło też do tego, że podjęto decyzję o tym, że do wyjaśnienia tej katastrofy, do pewnych wspólnych relacji polsko-rosyjskich będzie służyła konwencja chicagowska, a nie żadna, żaden inny dokument międzynarodowy, bądź też umowa polsko-rosyjska z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Tak więc myślę, że tutaj warto byłoby, żeby kiedyś Donald Tusk powiedział, o czym rozmawiał w tym namiocie z premierem Putinem, bo, bo to jest bardzo istotna kwestia, która rzuca, rzuciłaby bardzo jasne światło na wydarzenia, które dzieją się dzisiaj. Ponieważ no, decyzje, które były podejmowane zaraz po katastrofie przez najważniejszych urzędników państwowych, no, budzą ogromne kontrowersje. Dlaczego tak się dzieje? No cóż, no, możemy tutaj, myślę, uchylić małego rąbka tajemnicy i krótko powiedzieć o tym, co mogło się zdarzyć dokładnie kilka minut, wręcz godziny zaraz po katastrofie. Pierwsze myśli urzędników państwowych były takie, że był to zamach. Zresztą do dzisiaj nie wyklucza się tej opcji. Więc Donald Tusk bardzo dobrze zdawał sobie sprawę, podobnie jak inni urzędnicy państwowi, że ewentualna możliwość znalezienia dowodów, że stoją za tym Rosjanie, że Rosjanie w jakikolwiek sposób uczestniczyli w tej katastrofie, czy doprowadzili do tej katastrofy, może być bardzo poważnym sprawdzianem stosunków polsko-rosyjskich. W tym momencie Gdyby udało się udowodnić, że rzeczywiście w jakikolwiek sposób stoją za tym Rosjanie, no cóż, doprowadziłoby to jednoznacznie nie nawet do ochłodzenia stosunków polsko-rosyjskich, ale do, zgodnie z prawem do wypowiedzenia wojny. To znaczy w momencie, kiedy takie dowody by zostały znalezione, jednoznacznie Polska stanęłaby no, w sytuacji konfliktu, oficjalnie przynajmniej, według prawa międzynarodowego konfliktu z Rosją. Idąc dalej, bo konsekwencją tego byłoby postawienie całego NATO w, w konflikcie zbrojnym z Rosją i z naszych informacji wynikało, że rzeczywiście zaraz po katastrofie były pewne telefony kierowane przez najważniejszych urzędników krajów natowskich do, do polskich przedstawicieli, między innymi do Donalda Tuska, no aby tutaj do tej sprawy podejść bardzo spokojnie i, i, i bez emocji. Stąd mogło wynikać na samym początku pewne takie, taki brak komentarza, czy wręcz takie spokojne podejście do sprawy, albo pewne takie no, nie do końca konkretne wypowiedzi polskich urzędników. Ale mówię, no to jest historia, która miała miejsce zaraz po katastrofie. Może warto skupić się na pewnych hipotezach, czy pewnych materiałach, które wskazują, co rzeczywiście stało się dziesiątego kwietnia. My w tej książce opisujemy kilka hipotez. Może byśmy podzielili się z kolegą i byśmy spróbowali scharakteryzować te hipotezy, które tutaj zostały w tej książce opisane. Więc ja myślę, że zacząłby tutaj kolega Krzysztof, myślę od pierwszych hipotez i później byśmy kontynuowali i opisywali te hipotezy.
No cóż, pierwsza hipoteza to jest katastrofa z powodu awarii. Oficjalnie rosyjscy śledczy z Międzynarodowego Komitetu Badania Katastrof Lotniczych, tak zwanego M A K, tą wersję wykluczyli już tego samego dnia, w którym nastąpiła katastrofa właściwie. Na jakiej podstawie oni to wykluczyli? No bo Hadin znaje, trzeba by się tutaj ich zapytać, ale jest to, jest to dosyć dziwne. Nasza prokuratura póki co tego wątku dokładnie nie badała. Z bardzo prostego powodu. Po pierwsze, nie mają jeszcze wraku. Po drugie, nie dostali dokumentów z ostatniego remontu generalnego, jaki Tupolew przechodził w zakładach w Samarze. W związku z czym nie mają po prostu nad czym pracować. Czy więc mogło dojść do awarii? Wielokrotnie była przedstawiana ścieżka schodzenia polskiego Tupolewa do lądowania na lotnisku w Siewiernym. Jest to ścieżka bardzo, bardzo dziwna, która pokazuje, że samolot niemalże nurkował, zamiast spokojnie schodzić do lądowania. Czy samo to mogło świadczyć o awarii? No jest to trochę za mało.
Dopiero w momencie, w którym strona polska dostanie nagrania z tak zwanych rejestrator, rejestratorów lotu, które pokazują wszystkie parametry, dokładnie jak ten samolot leciał, wówczas dopiero będzie można zobaczyć, czy była awaria, czy nie była. Um, natomiast jedną rzecz możemy już powiedzieć w tej chwili na pewno. Do stycznia dwa tysiące dziesiątego roku samolot Tu sto pięćdziesiąt cztery M o numerze bocznym sto jeden był właściwie jedynym bezawaryjnym samolotem, jaki polski rząd miał w dyspozycji. Psuły się śmigłowce, psuły się jaki, psuł się drugi Tupolew, ten nie. Aż do czasu, kiedy został skierowany na remont generalny w Samarze. Po powrocie luty, trzy poważne awarie, w tym systemów nawigacyjnych i systemów sterowania. Taka sama sytuacja w miesiąc później. Kolejne trzy poważne awarie zagrażające bezpieczeństwu. Według zeznań pilotów trzydziestego szóstego Specłuku oraz tej dokumentacji, którą w tej chwili polska strona posiada, wszystkie te awarie były bezpośrednio związane z remontem, z zakładem, w którym ostatnio tego remontu dokonywano. Rosyjskie zakłady Awiakor w Samarze nie miały certyfikatów koniecznych do współpracy z wcześniej zamontowanymi amerykańskimi systemami nawigacyjnymi, polskimi systemami łącznościowymi. Zamontowane tam kolejne rosyjskie elementy awioniki zwyczajnie nie współpracowały z tym, co samolot już posiadał. Czy podczas lotu dziesiątego kwietnia doszło do kolejnej awarii? Nie wiemy. Czy mogło dojść? Mogło. Kiedy będziemy mogli ostatecznie potwierdzić albo wykluczyć tą wersję? Nigdy.